Poszukiwanie Pokemonów, tym razem w Polsce. Łoś, te Beyblade, kiedy to się zbierało? Są figurki i nawet są promki gratis, wiesz. Ja chcę parę, dziękuję. Gratis to gratis. Tu jest Pokeball. Dito, ten tak średnio wygląda, zobacz ten.
I kopię jeszcze masz.
69 zł. Ale te Pikachu są słodkie, to jest podobno limitowana edycja.
Tak?
Bo każdy trzyma, tu trzyma kwiatka, tu trzyma serce, a tu trzyma na przykład poke jagodę, babeczkę. 69 zł, serio. To jest figurka waleczna. Chikorita wypadła. Liczyłem, że będzie więcej, ale promki spoko. A, wezmę jeszcze. <laughs> Kurde, zobacz, patrz. Ja to kupiłem za, nie wiem, 10-15 zł, a tu jest za 40. Ło, jeszcze więcej rzeczy z Fortnite, kurde.
To wiem.
Ale stary sezon, wiem.
Mhm.
Stary sezon. A patrz, tu jest za 300 zł, możesz sobie fort zbudować. Dobra, idziemy stąd. No i standardowo Lego. Nie, znowu te same. Grają. Hello Kitty są fajne. O, Rowlet, skąd go masz? No tak, Pokemony, tylko dwa ostatnie.
Mojojojo.
Mojojojo, to łówki ja.
Lamowy? Nie.
Lamowe, kotowe bardziej. Tu są sowy, pingwiny, pieseły. Kraina jednorożcy, słuchajcie. Zatrzymałem się łani. Dobra, podsumowanie. Ogarnąłem sobie powerbanka. Idziemy walczyć z zespołem F. O matko, ale ciemno się zrobiło. O. Nie. Kilka słów do mikrofonu. Nie. Marta już ma. O nie, śledzi ci twarz. 20 sekund. Mega abomasnął. Co ty mówisz? Marta otwiera Pepsi. Zdążyłem. 13 sekund. Siema.
Siema.
Już jest piosenka wybrana. Mega energia do kompletu. Ekscelenty, łapiemy.
A teraz nagrywasz? <laughs> Nie wiem, co to jest.
Aż ketchup.
Mural Aladdin. Jesteśmy w Bytomiu. Wyszliśmy na dwór, żeby złapać Frołkiego. I to nie jednego. Ekipa sroga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Elo. <laughs> Łapiemy, słuchajcie, Pokemony. To nie ten.
Nie, to...
Jakby był shiny. <laughs> Jest Frołki. O, nowy wpis do Pokédexu.
Jest grejcik.
Uwaga, uwaga. Excellent. To zaraz ogarniemy kolejnego Team Go Rocket.
805.
Co żeś zrobił z ekranem?
A, zaliczył małego zgona. Raz się przewrócił i nie przeżył.
O nie, u mnie Team Go Rocket pokonani. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku z Pokemon Go z wbijania 45 poziomu. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Jedziemy po 100 tysięcy.
Zrobiłam na mega stary. Tomek kamerzysta.
O! O!
Axiu! Szkoda, że nie shiny.
Juju. A statyw?
<laughs> O, już myślałem.
Aj, prawie.
Czekaj, to ja sprawdzę. X. Appraisal. Transferowałem, żartuję. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. No to zapłacisz za wszystkie trzy.
Weź, bo to no, na pewno moja.
A, bo to utrzymuję tu kąt.
Stabilizuję.
No.
Tak w górę i na dół.
Tak. Muszę sobie jakąś taką ogarnąć, ale trochę tańszą.
Siema, witam wszystkich tu hikomikos w Bytomiu. Jestem i klują mi się jajeczka. Dwukilometrowe, co prawda, ale może z nich dropnąć coś nowego. Jest Merip na start. Idziemy teraz na tramwaj, bo chcemy złapać Noiwerny. Dlatego uznaliśmy, że przejdziemy się. Także zaraz wsiadamy. Ja walczę z zespołem R. Piątka się kluje, z piątki Machop. Dinozaur na dziko, no. To ten, co Tomek zauważył. Ale grubo. Noivern na nearby'u.
Dacie radę ktoś polecić?
Gdzie Fennekin? To ja wychodzę z tego dinozaura, bo ja go nie chcę.
Gdzie?
Jest Fletchling? Faktycznie, Fennekin.
Nie ma łóżku.
Super, zaraz będę miał 100. Klujemy dyszkę w tramwaju. Klink.
Gdzie my idziemy?
Nie wiem, Tomek prowadzi. To tak, może jakiś challenge zrobię, bo tak, już wykluwałem jajka w samolocie, w tramwaju, w autobusie.
No.
Teraz wypadałoby w jakimś helikopterze albo w rakiecie. <laughs> Kolejna wyprawa po regionalnego Deoxysa na Marsa. Jak wyskoczy, to się załamie.
No idzie. <laughs> I jest.
Nowy wpis. Elegancko. To my go chyba na ARC złapiemy. Kurczę, 121 CP. Ale się rzuca. To tak, Pineapple Berry od razu leci do niego. I Great Ball Hop. Ło! Ale podskoczył. No i czy siądzie? Nie wiem.
Nie. Ale to nie ten.
No.
<laughs> Czekaj, kurde, ja chcę tu na pineapple go złapać. On skacze na prawo i na lewo, no. O, teraz.
No, kliknij moje. Trzecie konto 6
I siedzi. Fajnie. Kolejny wpis do Pokédexu.
Nice. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Tym razem 230 CP. Wszystkie medale teraz potwierdzasz. Gratulacje, gratulacje. O nie. Tutaj hotel Monopol. Straszne takie tutaj wielkie rozbudowy widzę. Czyli nagrywam dla was ujęcia, które będą historyczne. Tutaj jak tutaj remontowali wszystko w okolicy. Tu jest na przykład Pokestop Hotel Monopol i Klubocza Jownia Teoria, ok. I co tam jest dalej? Graffiti. No. I takie rzeczy. Teraz w... Gdzie ja jestem? Byłem w Bytomiu, to teraz jestem w Katowicach. Jeśli się nie mylę. Tak, tak. I tutaj wysiedliśmy po tego Noiverna właśnie, żeby go złapać. Także widzimy się, jak coś będzie ciekawego. O, a tu jest Cybermachina. Kiedyś tu byłem. Spoko miejscówka dla graczy. A, dobra, wiem. I tam, co potem pod ten tramwaj wpadłem wtedy. Pamiętam. <laughs> Życie mi przeleciało przed oczami. <laughs> Można? Można. Ej, dobra, tu jest ten ryneczek taki. Już wiem, gdzie jestem. Tam jest galeria. Ja już trafię do domu. <laughs> Znaleźliśmy pączkarnię. Właśnie tutaj. Stara pączkarnia od 1989 roku. Zaraz wam powiem, jak smakują. Kupiłem sobie takiego pączka z jagodami. Daję tym pączkom 10 na 10. Elfy pomagają świętemu Mikołajowi przygotować prezenty. Nie chcesz zdjęcia przy Mikołaju? Ojejku, i te pacynki takie. Święta, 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 święta. Hop. A Ampharos ma 1800 CP, więc sobie go złapiemy na Pineapie. Polska chałwa. Klujemy jajko w tramwaju. Ania, dajesz. O. <laughs> To nie, to musi od razu ewolucja pójść chyba. Od razu, jak leci.
A bo to ma dwie ewolucje.
Tak, w zależności od płci, samiec i samica w dwa różne gatunki ewoluują. Spoko. Cześć, pomachajcie jak w familiadzie! A my idziemy do parku, dlatego żegnaj. Uff, świeże powietrze.
Od razu lepiej.
Ja nie mam pieniędzy ani dokumentów przy sobie. Dyszka się kluje, proszę państwa, Rufflet. Czemu nie shiny? To dlatego, że się jeszcze event nie zaczął. <laughs> To ja zrobię to tak. Questa na Celebiego. To jest pierwszy mityczny... To jest drugi mityczny Pokémon, którego możemy zdobyć w wersji shiny. Pierwszego już mamy, Meltana z Meltan Boxów.
Gdzie Mesek?
<laughs> Chcesz coś dodać? Chodziło mi o to, że te Pokemony są z tych questów i nie musimy robić na nie rajdów. Bo Darkrai jest i owszem, ale możemy ich złapać więcej niż jednego. No dobra, Celebiego teraz możemy też złapać.
Ale na Meltona nie było rajdu.
Dobra, koniec filmiku. Więcej powiem wam w domu. Także kończąc informacje o eventach, przechodzimy do łapania Team Go Rocket, odznak kolejnych zadań. No i tak jak mówiłem, tak się stało, Sierra pokonana. Dobra, 43 level, Troyes, gratulacje. Ważne ogłoszenie. Słuchajcie, jedziemy po te 100 tysięcy subów. Dosłownie. Jak widzicie, gdzie to jest? Tutaj. Ale trzeba szybko jechać. Słuchajcie, na tym rowerze zaraz spadnę, ale łapiemy Fennekin'a. Zostawcie koniecznie tego suba. Szybko, szybko, ja tu się tak poświęcam, że jadę po te Fennekiny i nie tylko. O nie, Fennekin, pineapple, malinka, trafione, trafione. Dobra, czekajcie, pedałujemy, pedałujemy cały czas. I siedzi Marta, jak tam nadążasz? <laughs> Marta nie wytrzymuje, zaraz spadnie z roweru. <laughs> O nie, Fennekin, szybko, będziesz mój, mówię ci. O, ale się zdyszałem. O, Fennekin, dawaj, siadaj, szybko. A ty klikaj, ziomuś, szybko suba zostaw. No nie! Fennekin, chodź tu do mnie! Dawaj, podkręcam. O nie! Odbija! A to menda! Szybko, kurde, bo tu pedałować trzeba. Nie zdążymy. O nie, wyskakuje. A! Dawaj pineapple. Szybciej pineapple. O, hop. Nie mogę podkręcać, bo nie trzymam kierownicy teraz. A! Pedały mi się ześlizgnęły. O nie. Szybko. Szybko. Jest, siedzi. O. O. O matko. Fennekin Candy XL, 121 Candy. Czy było warto? Max defensywa, widzicie to? Czy wy to widzicie? Ło, ale się zmęczyłem. Teraz jedziemy do kościoła. Mam nadzieję, że ksiądz nas nie wygoni z plebanii, że tam wejdziemy po prostu po Pokemona. O, to będzie gdzieś o tam. Tam, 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 tam.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.